Ola, słuchamy. Tak, to jest jaki kolor?
To jest
Na trzy.
czerwony.
Tak. Dobrze, dobrze, ona dobrze powiedziała.
Dalej
Niebieski.
niebieski, czarny,
Mhm.
pomarańczowy,
Tak.
żółty i różowy.
Dobrze. Różowy.
Różowy. А є таке слово «зубач»?
Brawo. Ręka na zielony. Świetnie, tak. Teraz drugi, tak? Prawa ręka na niebieski.
Правда.
Świetnie. Prawa ręka na czerwony.
Я не граю.
Prawa ręka na zielony. Lewa noga na żółty. Może z drugiego boku zrobię. Tak. I lewa ręka na zielony. Lewa ręka na zielony. Lewa ręka. Świetnie. Tak, dalej. Prawa noga na czerwony. Оля, ти в нас була перша, значить права нога на червоний.
Якось так.
Tak, dalej.
Тарас.
Teraz prawa noga na niebieski.
5.
Dalej. Lewa noga na